Gabriel, zabij się.
Prawda.
Okej.
O! Walnąłem go dwa razy z prawego!
Dobra, rucham dzieci.
O tak, oj tak, tak.
Spoko, graczosu. Roger.
Roger Dodger. Roger Unikacz.
Co, czego unikasz?
Kobiet.
Mogę się zasejwować, bo chcę mieć.
Nie.
No ale oni cię przyjdą, zabiją.
Tak zginiesz od
Teraz możesz sobie
Znożują cię.
Właśnie.
strzelić w głowę.
Klicz.
Dobra.
Klicz. To nie?
Dzwoni mi telefon.
No to odbierz.
Halo?
<laughs>
A możesz mi dać AWP?
Nie.
Ok.
Pozdrawiam serdecznie Traktor.
O.
Traktor serdecznie pozdrawiam. A ciebie to nienawidzę, pierdolony chuju. Nie zasługujesz na zwycięstwo.
Nie słuchaj, nie słuchaj hejtera, nie słuchaj hejtera, to wszystko jest dobrze.
Nienawidzę cię, Piorunito. Nie powinieneś tego wygrać, bo jesteś za słaby.
Adam, to jest dobry jednak.
Jaj.
O kurwa, dostał mnie. Dostał!
O!
A, kot po klawiaturze.
<laughs>
Dlaczego znowu mam pierdolony caps lock? Przepraszam za uniesienie się.
Nie ma sprawy, nikt nie ma problemu do takich rzeczy.
Nie chciał tak powiedzieć.
Tutaj jesteśmy bardzo tolerancyjni.
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Proszę.
Czemu ludzie narzekają?
Nie, no chcę to jebać, kurwa, tym razem chyba alta i rozpierdalam teraz wszystkich. Idę przed siebie.
Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie.
Tak, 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 tak.
Automatycznie latarnę, automatycznie
Nie, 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 nie.
Tak, tak, tak.
latarnę.
Proszę, błagam nie, błagam nie, błagam nie.
Ej,
Tak, błagam, tak, błagam, tak.
Błagam, no proszę nie.
jak powiedz cały alfabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T,
J, J, J.
Wow, nie umiem, wróćcie go.
U, W.
F1, F1. Ej, Adamek, powiedz jak najwięcej przekleństw, jak możesz w ciągu 30 sekund.
Jakiś chłopak. Kurwa, chuj cipa, nie.
O, a.
Oj. No.
<laughs> Rusz się!
Idzie jeden na window, jeden double. Jeden na window.
No i rampa.
Leży.
67, jeden na rampie.
Rampa, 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 rampa.
Jeden na rampie ma 30 HP.
Nie, proszę!
Nie wygrana.
Ja to tak czuję.
To ten ostatni
Jak?
Chyba jeszcze jeden.
gdzieś.
Pomóż mi to na prawo, rampa. Nieważne.
Ramp.
Ma 30 HP, ma 30 HP, on ma 30 HP.
I słuchaj sobie odrobić.
Dobra.
Ej! On mnie widział, on mnie musiał widzieć. Nie wierzę.
Ja cię widziałem.
18 na rampie jednak. Pomyliłem się, sorry.
Co?
Nie, są tylko dwie osoby.
Ale do sekreta teraz chodzimy, nie? Na 100%. Spoko.
<laughs> Ha, siemaneczko, dzisiaj sobie chodzimy do sekreta.
No Boże, przecież dzisiaj wychodzimy z meczu.
Dziś.
Oj tak.